Knock, knock.
Puk, puk.
Hi, are you settled in?
Urządziłaś się?
Well, I'm sort of getting there, yes.
Tak.
Good. It's nice, isn't it?
Prawda, że tu jest miło?
Oh,
Fabulous.
Cudownie.
yeah. I brought you something, and I don't know what you want to do with it, and I just don't...
Przyniosłam ci coś, ale nie wiem.
Okay, let me see it.
Pokaż.
Okay.
Well, that's lovely.
Śliczne.
Thank you.
Dziękuję.
I'll put it right here.
Postawię je tutaj.
Okay, right here.
That's good. <laughs> Well, I'm glad you like
Cieszę się, że ci się podoba.
Jackie.
Jackie?
Look.
W ostatnich latach nasze wzajemne stosunki nie były najlepsze.
Safe to say we haven't had the best relationship over the years. We have both said some pretty mean things and done some bad things to one another.
Powiedziałyśmy sobie wiele przykrych słów.
But I'm truly sorry.
Ale naprawdę jest mi z tego powodu przykro.
it. Me too.
Mnie również.
Well, here we are, in a nice, fresh place.
Jesteśmy w nowym, pięknym miejscu. Nie sądzisz, że możemy wyrzucić z pamięci te przykre wspomnienia?
Do you think we can push those bad memories aside, out of the picture?
Yeah, I think we can.
Myślę, że tak.
<laughs>
Sometimes, you know, you have to lose
Czasem trzeba stracić coś ważnego, zanim się to doceni.
before you appreciate it. But look what you've done.
Ale spójrz, ile dla mnie zrobiłaś.
You've given me something that I a sense of family and this company to come to.
Dałaś mi coś, co straciłam. Uczucie, że mam rodzinę i firmę, w której mogę pracować.
You have provided that for me. I want to say thank you.
Dziękuję ci za to wszystko.
And I'd be
Chcę, żebyśmy były przyjaciółkami.